Dotychczas na rynku pracy liczyły się umiejętności zdobyte w drodze edukacji formalnej. Jednak kiedy wszyscy potrafimy to samo, czy to wystarczy? Świadectwa i certyfikaty są wartościowe, ale nie pokazują w całości tego, kim jesteśmy i jak szybko potrafimy się zmieniać. Pracodawca, nie mogąc rozróżnić kandydatów, musi wybierać spośród wielu osób z takim samym doświadczeniem. Zdarza się, że wybór jest dziełem przypadku. W takim świecie nie ma szans na pokazanie swojej własnej mapy umiejętności. Dzięki tak zwanej czwartej rewolucji przemysłowej może się to zmienić. Rozwój nowych technologii umożliwi wykorzystanie własnego potencjału dzięki inteligentnym rozwiązaniom i narzędziom cyfrowym. Nadszedł czas na edukację 4.0, w której ważne jest to, co rzeczywiście potrafimy. W której zdobywanie nowych kompetencji pozwala pokonać wyzwania nowej rzeczywistości. Nowoczesna gospodarka ceni zdolności rozwiązywania problemów i komunikacji. To one pozwalają błyskawicznie nabyć specyficzne umiejętności. Dzięki różnym drogom uczenia się oraz adaptacji możemy osiągnąć swój cel. Nadchodząca rewolucja stawia na synergię zmieniającego się rynku i nowych dróg nabywania kompetencji. Oraz na świat, w którym każdy jest wyjątkowy i ma wiele do zaoferowania.